Siemanko, siemanko, z tej strony Niemiecki. Słuchajcie, mam dla was reklamę serwera ONPLAY.pl. Start jest jutro o godzinie 18, czyli we wtorek. I co? Start jest oczywiście trybu Mega Drop. Mamy darmowe case'y pod komendą zadania. Zadania. Musimy dołączyć na Discorda. I tam na gildię macie takie. Taki macie drop. Ogólnie ze Stone'a, jak jest event, to dropi premium case. Tam gdzieś się spawn jest w ogóle. I tak. Przez 12 godzin gramy tylko i wyłącznie na żelazne sety. Czyli diamentowe będą off. Tutaj takie kity macie. Jeszcze mamy topki. Tak to właśnie się prezentuje. Tutaj mamy nasze statystyki. I kto będzie miał tam topkę, chyba, nie wiem, pierwszą topkę, to tutaj macie. Tylko nie widać. I tak to się prezentuje. Start jest jutro o godzinie 18. No i co, to chyba tyle. No i co, żegnam się z wami i przywitajcie tutaj na start. Pomóżcie im dobić rekord. No, to tyle ode mnie. Siemano.